Lobotomia. Kiedyś uznawana za skuteczną metodę leczenia. Dziś określa się ją jako jedną z najbardziej przerażających praktyk medycznych w historii. W 1949 roku portugalski neurolog otrzymał Nagrodę Nobla za przełomowy zabieg lobotomię. Aby naprawić mózg, lekarze używali narzędzia przypominającego szpikulec do kruszenia lodu. Wprowadzali je nad oczodoły pacjenta, a następnie uderzali młotkiem, przerywając połączenia mózgowe. Rezultaty były dramatyczne. Pacjenci często tracili zdolności intelektualne, a niektórzy nawet popadali w stan wegetatywny. Dziś lobotomia jest zakazana, ale nie zapominajmy, jak blisko byliśmy, by uznać ją za lekarstwo. Co o tym sądzisz?